Dzisiaj akcja faworki babci Bożenki. Tutaj smażenie na olej wymieszany ze smalcem. Mąka, odrobina soli i śmietana.
Żółtka.
I żółtka. Oraz spirytus najważniejszy, zapomniałam powiedzieć. Tu maszyna wałkuje na pierwsze placki, potem je rozwałkowujemy jeszcze troszeczkę wałkiem. Radełko do pizzy, jak macie takie fajne fancy z falą, to można takim. I do dzieła. Zabawa, bierzemy sobie jeden placek, wsadzamy do środka, przewijamy i faworek do smażenia.
Przewijamy.
Hop, siup. Gotowe faworki ostygnięte z tym cukrem pudrem. Z pół kilograma mąki ile wychodzi, dziewczyny? Około dwustu sztuk. Jak masz cienisieńkie, jak masz ze sto coś wyszło.